14. niedziela zwykła. Witam wszystkich słuchaczy, sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I dzisiaj w liturgii słowa czytamy, słyszymy, widzimy, jak wiele jest radości. I od razu to, co jest pierwsze, pierwszy wniosek, ta radość, o której dzisiaj słyszymy w Bożym Słowie, nie pochodzi z tego świata żadną miarą. Patrzmy na uczniów, którzy właśnie w imię Jezusa czynili znaki i cuda, głosząc Boże Słowo. I to jest właśnie to. My często jako ludzie mamy taką tendencję, że sami sobie tę radość odbieramy, a nie idziemy do źródła, żeby właśnie przyjąć Ducha Świętego wraz z Jego owocami. Bo tak po prostu wolimy czasem po ludzku. Jesteśmy do tego przyzwyczajeni, taka trochę rutyna, tak trochę z automatu, że jak już tak, to obejrzymy dobry film, nic tym złego oczywiście nie ma, obejrzymy dobry mecz, też nic tym złego nie ma, ale tej radości ciągle nam brakuje. Dlatego sami sobie czasem tak strzelamy w kolano czy w stopę, mówiąc przysłowiowo, a tymczasem liturgia słowa jest przebogata, jeśli chodzi o pokój, jeśli chodzi o radość. Bo dobrze wiemy, że w tym wszystkim obecny jest Bóg i On jest tego wszystkiego źródłem. Jak czytamy nawet w dziejach apostolskich, apostołowie, uczniowie, jak odchodzili, kiedy byli prześladowani, odchodzili od tego wszystkiego, to cieszyli się, że mogli cierpieć dla Jezusa. Jak to możliwe? I z czego ta radość? To właśnie z tego, żeby nieustannie sięgać do źródła, czerpać radość, a jednocześnie uważać, żeby tej radości nie stracić, bo tylko i wyłącznie Jezus daje nam tę radość. Więc dzisiaj dziękujmy Jezusowi za tę wielką radość, że pokazuje nam po raz kolejny źródło i po raz kolejny zaprasza, zachęca, bo Jezus bardzo dobrze wie, że nam ciągle tej radości będzie brakować. Dopóki nie spoczniemy całkowicie w Bogu, a więc po śmierci w pełni Boga, dopóty ciągle będziemy właśnie ulegać tym tendencjom. Dzień się rozpoczyna, pięknie jest, wspaniale jest i za chwilę tej radości już nie ma. Przychodzi marazm, smutek, jakieś takie wycofanie i ciągle brakuje radości. Dlatego jeśli ktoś dzisiaj jeszcze raz otwiera się na moc Ducha Świętego i Boże Słowo, to pomimo, że będzie tak na wierzchu, na powierzchni naszego życia, niekoniecznie za wesoło, to jednak głęboko w sercu, w źródle ukrytym Bożego Słowa będziemy doświadczać radości. Bo radość, o której dzisiaj mowa, nie jest z tego świata. Jezus mówi do uczniów: cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie, a więc nie tylko z tego, że są jakieś znaki i cuda, bo to też tak jest, ale ta radość prawdziwa to jest tam i tam nasze imiona są już zapisane i to powoduje radość. I warto właśnie często sobie takie słowa Jezusa przypominać, zwłaszcza w sytuacjach trudnych, napiętych, których nie brakuje, to wtedy mamy możliwość jeszcze raz żeby się rozradować właśnie przez moc Bożego Słowa i tej gwarancji, o której dzisiaj mówi Jezus. Cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie, a i tak kiedyś tam wszyscy trafimy. I tego życzę wszystkim słuchaczom sympatykom dobrych mediów na ten najbliższy tydzień. Do usłyszenia i do zobaczenia w przyszłą niedzielę.